Zapraszam na film mabicom kropka p l.
Witam Was w piątej już części serwetki. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak wykonać rzędy od trzydziestego piątego do czterdziestego pierwszego. Zatem to jest, to są już nasze ostatnie siedem rzędów tej serwetki. Zaczynamy. W rzędzie trzydziestym piątym zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i od sześciu oczek łańcuszka na łuk. Następnie robimy słupek nad łukiem, sześć oczek łańcuszka, słupek nad kolejnym łukiem, sześć oczek łańcuszka, słupek nad następnym łukiem, sześć oczek łańcuszka, słupek nad następnym łukiem, sześć oczek łańcuszka i słupek nad trzecim słupkiem. Tu mieliśmy pięć, więc wbijamy się w trzeci, czyli środkowy słupek. I tak wygląda cała nasza sekwencja do powtórzenia w tym rzędzie. Robimy sześć oczek łańcuszka i słupek nad łukiem i nad trzecim słupkiem. I mamy ostatnie sześć, sześć, słupek nad trzecim słupkiem. I zamiast ostatnich sześciu oczek łańcuszka, tak jak w poprzednim rzędzie, robimy trzy oczka łańcuszka i słupek wbity w trzecie oczko, które nam zastępowało pierwszy słupek. I tak zakończyliśmy rządek dwudziesty piąty, y, trzydziesty piąty na środku łuku.
W rzędzie trzydziestym szóstym będziemy mieć bardzo podobny rządek do trzydziestego piątego. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i sześciu oczek łańcuszka na łuk. sześć. Następnie słupek nad łukiem, sześć oczek łańcuszka, słupek nad kolejnym łukiem, sześć oczek łańcuszka, słupek nad następnym łukiem i tak dalej do końca rzędu. Czyli mamy sześć oczek łańcuszka i słupek pod łukiem. sześć oczek łańcuszka, słupek pod kolejnym łukiem i tak całe okrążenie. Ostatnie sześć oczek łańcuszka, sześć, słupek nad łukiem. I zamiast ostatnich sześciu oczek łańcuszka, tak jak poprzednim razem, robimy trzy oczka łańcuszka i słupek wbity w trzecie oczko. I tak zakończyliśmy rządek numer trzydzieści sześć. W rzędzie trzydziestym siódmym zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i siedmiu oczek łańcuszka na łuk. Następnie słupek nad łukiem i siedem oczek łańcuszka. Słupek nad łukiem i to jest nasza sekwencja w tym rzędzie, czyli słupek nad łukiem i siedem oczek łańcuszka. I tak do końca okrążenia. I ostatnie siedem oczek łańcuszka. Słupek. I ten rządek zakończamy, robiąc siedem oczek łańcuszka. siedem i wbijamy się w trzecie oczko, czyli w nasz pierwszy słupek. I tak wygląda nasza serwetka po trzydziestu siedmiu okrążeniach. Zakończyliśmy już robienie tych łuków i będziemy powoli zakończać serwetkę.
W rzędzie trzydziestym ósmym zaczynamy od oczka łańcuszka, a następnie pod pierwszym łukiem robimy dziewięć półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Następnie przechodzimy pod następny łuk i robimy również dziewięć półsłupków. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. I cały nasz rządek trzydziesty ósmy będzie polegał właśnie na zrobieniu dziewięciu półsłupków pod łukiem. Tak, robimy po dziewięć półsłupków pod każdym łukiem. I zostało nam ostatnie dziewięć półsłupków. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. I robimy oczko ścisłe pierwszy słupek, w pierwszy półsłupek. I tak zakończyliśmy rząd numer trzydzieści osiem. Rząd trzydziesty dziewiąty zaczynamy od czterech oczek łańcuszka na słupek podwójnie nawinięty. Następnie pięć oczek łańcuszka na łuk, cztery, pięć i słupek podwójnie nawinięty wbity w to samo oczko, z którego wychodziły nam oczka łańcuszka. Przerabiamy przez dwa, przez dwa i przez dwa. Następnie osiem oczek łańcuszka, osiem i półsłupek nad półsłupkiem, tutaj na wysokości tego słupka. Półsłupek. Następnie osiem oczek łańcuszka, I powtarzamy sekwencję. Czyli zawsze będziemy się wbijać tutaj nad półsłupkiem na wysokości tego tutaj słupeczka. Robimy teraz słupek podwójnie nawinięty przez dwa, przez dwa i przez dwa, pięć oczek łańcuszka i znów słupek podwójnie nawinięty, wbity w to samo miejsce, to samo oczko. Przez dwa, przez dwa i przez dwa. Następnie osiem oczek łańcuszka. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Półsłupek nad słupkiem, czy można powiedzieć dziewiątym. osiem oczek łańcuszka. I to jest nasz cały motyw do powtórzenia. Pokażę go raz jeszcze. Słupek podwójnie nawinięty, wbity nad słupkiem, nad, nad wyso- na wysokości tego słupka, czyli przez dwa, przez dwa i przez dwa, pięć oczek łańcuszka. Znów słupek podwójnie nawinięty w to samo oczko, przez dwa, przez dwa i przez dwa, osiem oczek łańcuszka, półsłupek nad półsłupkiem w tym miejscu i osiem oczek łańcuszka i osiem. I ten motyw powtarzamy dookoła. osiem oczek łańcuszka, półsłupek. I zostało nam tylko zrobienie jeszcze ośmiu oczek łańcuszka, ale zamiast tego zrobimy cztery oczka łańcuszka i słupek trzy razy nawinięty, wbity w nasz pierwszy słupek podwójny, czyli tak naprawdę tutaj w czwarte oczko. I przerabiamy przez dwa, przez dwa, przez dwa i przez dwa.
I tak zakończyliśmy rząd trzydziesty dziewiąty.
W rzędzie czterdziestym zaczynamy od zrobienia pięciu słupków podwójnie nawiniętych, które będziemy wbijać pod ten łuk. Czyli dwa razy nawijamy, przerabiamy przez dwa, przez dwa, przez dwa i tak mamy pierwszy słupek i robimy jeszcze cztery takie słupki. Drugi, trzeci, czwarty i piąty. Mamy pięć słupków podwójnie nawiniętych. Wykonujemy trzy oczka łańcuszka na łuk i następnie pod tym samym łukiem jeszcze pięć słupków podwójnie nawiniętych. Czyli znów dwukrotnie nabieramy nitkę na szydełko, przerabiamy przez dwa, przez dwa, przez dwa i mamy jeden słupek podwójnie nawinięty i jeszcze cztery takie słupki. Dwa, trzy, cztery i pięć. Mamy pięć słupeczków. E, następnie na tym łuku, gdzie mieliśmy wcześniej osiem oczek, e, robimy półsłupek. siedem oczek łańcuszka. pięć, sześć, siedem. Przechodzimy na następny łuk, robimy półsłupek. I to jest nasza cała sekwencja w tym rzędzie. Wykonujemy nad łukiem pięć słupków podwójnie nawiniętych. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Trzy oczka łańcuszka i pod tym samym łukiem jeszcze pięć słupków podwójnie nawiniętych. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Nad łukiem półsłupek, pomiędzy łukami siedem oczek łańcuszka, nad następnym łukiem znów półsłupek i to jest nasza cała sekwencja do powtórzenia w rzędzie czterdziestym. I został nam jeszcze ostatni łańcuszek, e, który powinien mieć siedem oczek łańcuszka. E, zamiast niego zrobimy trzy oczka łańcuszka i słupek dwukrotnie nawinięty, wbity tutaj w pierwszy słupek. Przez dwa, przez dwa i przez dwa. I tak zakończyliśmy rządek czterdziesty. W rzędzie czterdziestym pierwszym zaczynamy od oczka łańcuszka i półsłupka pod łukiem. Następnie kolejny słupek wykonujemy słupek podwójnie nawinięty. Przez dwa, przez dwa i przez dwa. Następnie trzy oczka łańcuszka. Zamykamy w pikotek, czyli wbijamy się tu w podstawę pod dwie nitki i robimy oczko ścisłe. I mamy oczko ścisłe. Następnie znów słupek podwójnie nawinięty, następny słupek i przez dwa. Znów pikotek z trzech oczek łańcuszka i oczko ścisłe. Kolejny słupek podwójnie nawinięty, następny słupek, pikotek z trzech oczek łańcuszka, następny słupek podwójnie nawinięty, kolejny słupek, pikotek z trzech oczek łańcuszka.
Ucieka nitka. Tu starajcie się nie zaciskać za mocno tych oczek łańcuszka na pikotka, bo później jest ciężko zrobić te oczko ścisłe. Ja niestety za mocno zaciskam i tak później jest, że ciężko jest wykonać to oczko ścisłe. I następny słupek podwójnie nawinięty w ostatni słupek i przez dwa. I nad tą pierwszą sekwencją mamy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć słupków podwójnie nawiniętych i pomiędzy nimi cztery pikotki. Następnie przechodzimy tutaj nad przestrzeń nad łukiem, wykonujemy oczko łańcuszka, pikotek z trzech oczek łańcuszka, czyli trzy oczka łańcuszka zamykamy w pikotek. Tu mamy jeden pikotek. Następnie znowu oczko łańcuszka i kolejny pikotek z trzech oczek. Oczko ścisłe. Mamy już dwa pikotki. Kolejne oczko łańcuszka. Następny pikotek z trzech oczek. Zamykamy oczkiem ścisłym. I znów oczko łańcuszka. I kolejny pikotek z trzech oczek. Zamykamy. I otrzymaliśmy cztery pikotki nad łukiem. Następnie słupek podwójnie nawinięty, wbity nad pierwszym słupkiem. Znów pikotek z trzech oczek łańcuszka. Nad następnym słupkiem znów słupek podwójnie nawinięty. Pikotek z trzech oczek łańcuszka. Nad kolejnym słupkiem znów słupek podwójnie nawinięty. Pikotek.
Nad następnym słupkiem znów słupek podwójnie nawinięty. Trzy, pikotek i nad ostatnim słupkiem słupek podwójnie nawinięty. Czyli w tej sekwencji mamy nad pięcioma słupkami mamy pięć słupków podwójnie nawiniętych, a pomiędzy nimi cztery pikotki. Następnie nad łukiem, tu gdzie mieliśmy siedem oczek łańcuszka, robimy półsłupek. I to jest cała nasza sekwencja do powtórzenia w tym rzędzie. I jeszcze raz pokażę tą sekwencję, którą mamy do powtórzenia. Zaczynamy od słupka podwójnie nawiniętego. Wbijamy się w pierwszy słupek. Mamy słupek podwójnie nawinięty. Następnie pikotek z trzech oczek łańcuszka. Pikotki tu w całym okrążeniu są z trzech oczek łańcuszka. Następnie słupek podwójnie nawinięty w następne oczko i pomiędzy pikotek. Następny słupek podwójnie nawinięty w kolejne oczko i następny pikotek. Następny słupek podwójnie nawinięty i pikotek. I ostatni słupek podwójnie nawinięty nad ostatnim słupkiem. Łącznie mamy pięć słupków podwójnie nawiniętych i pomiędzy cztery pikotki. Nad łukiem zaczynamy od oczka łańcuszka i pikotka.
Mamy pikotkę, znowu oczko łańcuszka, kolejny pikotek. Mamy już dwa, oczko łańcuszka, trzeci pikotek, oczko łańcuszka i czwarty pikotek. I nad łukiem mamy cztery pikotki. Przechodzimy do drugiej strony, robiąc słupek podwójnie nawinięty nad pierwszym słupkiem. Dwa i trzy. I mamy pierwszy słupek, znów robimy pikotek, słupek podwójnie nawinięty nad drugim słupkiem, pikotek z trzech oczek łańcuszka, następny słupek podwójnie nawinięty, kolejny pikotek, czwarty słupek podwójnie nawinięty, ostatni pikotek i piąty słupek podwójnie nawinięty. I mamy pięć słupków podwójnie nawiniętych i pomiędzy nimi cztery pikotki. Tu w ten już w ten słupek się nie wbijamy, ponieważ to jest tutaj końcówka naszego łuku z rzędu czterdziestego, trzydziestego dziewiątego nawet. I na łuku robimy półsłupek. I to jest cała nasza sekwencja do powtórzenia w tym rzędzie. Ten rządek jest bardzo wymagający, ponieważ musimy robić za każdym razem pikotki, by ładnie wykończyć serwetkę. I zakończamy serwetkę oczkiem ścisłym, wbitym w pierwsze nasze oczko, tam gdzie robiliśmy oczko łańcuszka na początku rzędu.
I na tym zakończyliśmy naszą serwetkę.
Zostało nam jedynie wykrochmalić bądź naciągnąć na obręcz, w zależności czy ktoś chce mieć serwetkę czy łapacz. Serwetka wyszła nam następująco. W moim wykonaniu ma ona sześćdziesiąt pięć centymetrów. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że serwetka Wam się podoba i zapraszam na kolejne odsłony innych serwetek. Pozdrawiam, Martyna z mabicom.